Cześć widzowie, w dzisiejszym filmie, w dzisiejszym filmie no,
A, gdzie ja jestem? Kim ty jesteś? Oraz kim ja jestem? Nie wiem. Dobre pytanie.
jak widzicie, jesteśmy w Lego.
Zaraz, dwa to... No dobra.
Jesteśmy w Lego, widzowie. Ehm, nie wiem, to chyba nie jest Battle Royale. E, a ogólnie jest z nami, z nami jest Flip, cześć.
Czekaj, czekaj. Jak to? Okej. Siemano. Ja tu w ogóle rozmawiam z przywódcą przytulanek. Znaczy, ty też też chcę porozmawiać, czekaj. Pierwszy raz się
Wiem, tylko ja zbieram, o, pyk, kukurydza, kukurydza znowu.
drewno. Dobra, potrzebujemy drewna i granitu.
Granit! Jest!
Ja na razie mam drewno. Ognisko, musimy ognisko zebrać. Okay. O, ognisko rozpalić, o. Aha, kamienie możemy też zbierać, okej. Aha, ty będziesz za mną łazić? Nie. Nie wiem.
Krówki! Krówki!
Ty nie, ty nie mogę zebrać. Ej, nice.
E, mam siedem granitu.
Ej, ciekawe, ile oni to robili. Uf,
Ty, co to? Pająk! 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 Pomocy! Pająk!
A, tylko pająka. O, czekaj, ja uciekam.
Szybko!
Jak wskoczę na skałę.
Wsiadaj! Na krówkę! Na krówkę!
Ej, na skale, e, skalówka na skale, na, na skale, na skale pająk cię nie może zaatakować, jak skoczysz na kamień.
A! A! O, to dobrze. Boże drogi!
A tu wszystkie jakieś jagódki zbieram.
No ja nie mogę za bardzo.
Tu takie rzeczy. Dynie. O, siemano. Kurde. Czy pewnie mogliby z tego wiesz co zrobić? Nie, że, nie, żeby to był tryb w Fortnite, na przykład oddzielną grę zrobić o tym.
Co?
W ogóle tak oddzielną.
No.
Czujesz głód.
Czemu mi się to kojarzy z Minecraftem?
Co ja głodny jestem? Jak to się...
Ty co do mnie?
Zjadłem sobie malinki.
Czujesz głód?
Ale to po jakieś porze, to jakieś broni potrzebuję.
O! O nie! O nie! Pająk mnie goni! Pająk! Nie mam kamienia wokoło! O! Kukurydza numer jeden, kukurydza numer dwa, kukurydza numer trzy!
Dobra, mamy... Ja w ogóle tego potrzebujemy, bo ja nie wiem, tego granitu.
Sam nie wiem. No weź zabij tego pająka!
Nie wiem, jak to zrobić.
No wiecie widzowie, widzicie? Mm, co tu się dzieje?
A, a ty wiesz, jak zabić tego pająka?
No nie. Pewnie trzeba jakąś broń skonstruować.
Proszę, trzeba zabić tego. Jak to zrobić? No właśnie, jak? Otwórz menu budowania i znajdź to, co chcesz zbudować. Okej, menu budowania. O, ognisko mogę zbudować.
Czemu cały czas widzę, jakby ktoś do mnie strzelał?
E, czekaj.
O! Proszę do mnie. Ach, gdzie ja jestem i kim ty jesteś oraz kim ja jestem.
O, proszę bardzo.
Prosta chatka.
Ej, dawaj, no, bij tego. Ej, zabiłem pająka.
A.
A czemu ja kucam teraz?
Ty stół rzemieślnicy stawiam!
Nie dwa.
O, leśna siekiera! A drewno... Szybko!
Czekaj.
Drewno! Drewno!
Ej, dobra, ja domek stawiam cały. <laughs> Let's go. Czekaj.
Ty, a ja grilla mogę stawić zaraz. Widzowie, troszkę się tym pobawimy dzisiaj na odcinku.
Czekaj. A czekaj, dobra, bo mnie mnie nie stać. W sensie muszę drewno więcej pozbierać. Jak się bije? Ty, można bić w ogóle, teraz się uświadomiłem.
No można, tylko jeszcze nie wiem jak.
Ja wiem, jak się bije, pa. No. E, ty po prostu... To jest... E, Niko.
Leśna siekiera, zwykłe narzędzie.
Chodź tu.
Czekaj, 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 mogę siekierę.
Ale chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
A gdzie ty jesteś? O, no jestem, no.
Wróżka nam zostawiła niespodziankę.
Nawóz. Wziąłem.
Czekaj, czy... O, pogłoś. Czekaj, a czy my... Czekaj.
Pyk.
O, mleko wypiłem.
Dobra.
I dobra, czekaj, ona mleko daje, jak my ją pogłaszczemy?
Tak, tak, tak. Jed- jedno drewno mi jest potrzebne.
Okej. No i mi nie dała, no wiesz co? Bezczelność normalnie.
O, jest! Drewno, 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 drewno. Dobra, i robię siekierę leśną. Będę ścinał drzewo.
A ja szukam, ja szukam drewna, bo ja chcę chatkę zbudować.
Twórz. Mam!
O wilk! O! Wilk, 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 wilk!
Gdzie, gdzie wilk? Uważaj! Nie da się!
Ja mogę się w krzaku chować?
O kurczę!
Dawaj, załatwisz go!
Dawaj go! Bambiku, dawaj, chodź tu. A boisz się mnie, rozumiem. No, i co? O kurde.
Czekaj, ja muszę coś zjeść.
Szybko, szybko! Rozwaliłem go! Rozwaliłem go!
Ja w ogóle, ej, że bo mapę mamy nawet, ale czekaj, bo ja jestem głodny. Chyba.
Wow, widzowie, coś przyszło.
Daj nam, no krowa, weź, daj mi mleko. Czekaj. Czy mnie już stać? Stać mnie! Czekaj, chatkę stawiam gdzieś. Stać mnie? Stać mnie. Czekaj.
Mleczko. Okej.
Mm. Czekaj, czy ja to mogę postawić tak, żeby...
I widzowie, czy ja mogę teraz... Mogę ściąć? Co? Robi pan, co ja robię?
E... Niko! Pana to teraz!
Widzę, jak stawiasz normalnie.
No, czekaj. E...
Niszczę, widzowie, będziemy mieli drewna, drewna.
Nie wiem czemu, ale to mi jakby przypomina trochę Minecrafta.
Okej. Zbudowałem teraz. Ja to muszę po kolei jakoś budować.
Ja tu tyle rzeczy dostaję. Zacznij budować.
Czekaj, no pomóż mi.
Czekaj, ja, czy ja coś mogę zrobić?
Okej. Muszę przekręcić jakoś.
Buduj. Okej.
O, dobra. E, jeszcze tylko dach. Mm. Dobra, dach mogę jeszcze też budować.
Ja nie mogę, halo. A!
Czekaj, mogę...
Buduj! Zbudowałem!
Ale ty dach miałeś zbudować, nie podłogę. O, teraz.
Mogę dach. Bud- zbudowałem!
No to ja ścianę buduję.
Zbudowałem! Co teraz? Chatka! Jakiś... Co to jest?
A...
Pół, pół ściana. Jak się obraca?
No właśnie nie mogę. Nie mogę zbudować ściany w tym miejscu.
Buduję!
E? A ja nie mogę.
A ja czekaj, ja spróbuję.
A, głodny jestem. Dobra, ty zbuduj, bo ja głodny jestem. Ja jedzenia nie mam!
To bij krówki.
Mam tu... Bij krówki?
No, co jest? Nie mogę zbudować.
No też nie mogę.
No,
Dobra, trudno, żebyśmy mieli dach, bo też się zrobił.
ale co tu się dzieje? Um, no obróć.
Ej, właśnie jest deszcz, ale ognisko nie gaśnie. To jest dziwne. On w ogóle tutaj jeszcze mam sieć od pająka.
A, dobra! <laughs> Jezus Maria, ale my jesteśmy.
A co? A co?
Nic, nic.
O co chodzi?
To pokazuje, gdzie my mamy zbudować.
Aha.
No.
To chwilę, moment, możemy jeszcze więcej ścian dobudować?
Czekaj, domek.
Co to jest?
Łóżko, łóżka.
Łóżko! Ale łóżko to nie mam pokazane. Padasz z głodu, za mało zasobów. Jak to padam z głodu?
Za mało zasobów. A.
Jem maliny i co?
No.
Nic mi to nie daje? Czujesz głód. A ja skąd się brał mleko?
Jak pogłaszczesz krówkę.
No i nic mi się nie dzieje. O dobra, teraz dopiero. Za każdym razem to jest tylko czasem.
Dobra. Nie wiem, chyba za każdym razem, chociaż nie jestem pewny.
Czasami, czasami.
Co to się, co to mnie goni? Co to mnie goni? A pająk! Wywalaj!
E, kurde, ej, jak ty patrzysz, czy głodu nie masz?
Nie, ale ja mam prawie, prawie full. <laughs>
Ej, full. Ja już tutaj głodny się zaczynam czuć. To bardzo.
Ja tutaj niszczę krzaczki, bo mam, bo z krzaczków opłaca się krzaczki niszczyć.
O, owca, owca.
Czekaj, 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 czekaj. O, dynie chyba dużo dawały, jeśli dobrze pamiętam. Oj tak, dynie dużo dawały.
Rozwaliłem kolejnego pajęczaka. I mam jebwab. Łubu-dubu.
Jak w ogóle ten tryb działa? To się nam będzie za każdym razem zapisywać?
Nie wiem. Oby.
O kurde, wilk, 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 nara.
Czuję zimno, czuję zimno, czuję zimno.
Czuję zimno. Kurde, jak mam do ogniska? Kurde, kurde, zdążę? Chyba zdążę. Czuję zimno. No wow, czuję zimno, ale dobra, przepraszam, będę...
Zabiła pająka. Co jest?
Ej, kurde, bo ja już straciłem serduszko przez to zimno. W sensie jedną czwartą serduszka.
Ja sobie zjem jeszcze malinkę.
Nie mogę biec w ogóle, jak jest, jest mi zimno.
I trzeba łóżko zbudować.
O!
O, jest!
No.
Buduję łóżko! Zbudowałem!
Co jest w krzakach?
A, oj, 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 czuję zimno, czuję zimno.
Oj, oj, czy rzeczywiście się opłaca krzaki niszczyć? Nie żartowałeś z tym, czekaj. Ja weź mi zrób, weź mi zrób jakąś...
Dobra, dawaj, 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 do, do, do samego końca.
Czekaj, bo ty masz siekierę, co nie?
No mam.
No weź mi zrób drzewo.
Ale ja ci mogę, czekaj, mogę wyrzucić ci siekierę? Więc, więcej działań.
Nie wiem.
Upuść. Proszę.
Dobra, czekaj. Ale czekaj, bo mam pewien problem.
Dawaj, niszcz.
Bo ja, ja tracę życie.
No tak, bo jest ci zimno.
Ale nie, bo jeszcze ja tracę życie z głodu chyba.
A, no to też ci mogę dać. Masz y, tu pyk.
O, mięso, a od wilka pewnie.
Pyk, ja ci wszystko dałem już tutaj. Kurczę, niech ten deszcz skończy padać.
O.
O! Przysz, prześpisz się do łóżka. O!
Czekaj.
Śpię.
A ja muszę zbudować łóżko. Czekaj, mogę.
No, a ile masz drewienka? A daj mi w ogóle moją siekierę.
Dobra, mam łóżko.
Daj mi siekierę!
Czekaj, może, możemy zasnąć?
Możemy, no. Czekaj.
No.
Już, już ustaw. Pyk.
Tylko żeby to jak w Minecrafcie działa? Chyba nie do końca.
O, nie wiem, o co w tym chodzi.
Czy to nam odnawia H P? No kurde, padłem z głodu. No Jezu! Kurde, typie, trzy dynie wszalałeś przed chwilą.
Jak to? Daj mi moją, daj mi moją siekierę, a nie.
Nie. Jak to się wyrzuca?
No, nie wiem, no u mnie jest strzałka do góry, yy, trójkąt, czyli Y i A.
Ale ci powiem, to, to siekiera za bardzo ci się na nic nie przyda. To jest do wyrzucania do tam.
No daj, ja zetnę drewno, no ja zetnę drewno.
Czekaj.
Bo ja muszę drugą, bo ja muszę drugą siekierę zrobić.
Trzeba... Em. E, więcej działań.
No.
O, dobra, masz, masz tą siekierę.
Dzięki.
A ja padam z głodu, a żar...
E!
A nie, dobra, mam dynię. Która nie wiem, czy mi dużo daje.
Dawaj, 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 dawaj mi to drewno, bo ja zimno mi zimno.
O kurde. Ja jem dynię. Aha, bo trzeba do...
A, czekaj, bo mi siekiera się skończyła, muszę zrobić drugą.
Mhm.
Dobra, widzowie. Ogólnie, widzowie, em, myślę, że... O kurczę, deszcz jest, no. Myślę, że już wam dużo pokazaliśmy e, i możemy już zakończyć dzisiejszy odcinek. Więc ja wam dziękuję za ten film, zapraszam na inne moje filmy. Zapraszam na TikToka, bo jak bijecie pięćdziesiąt obserwacji, to na pewno mm, to jak bijecie pięćdziesiąt obserwacji, e, to zacznę chodzić do nanaski i będę wam to pokazywał. A jeśli mm, wbijecie sto obserwacji, to wtedy zacznę działać z Instagramem i tam będę robił różne rzeczy, więc zapraszam i to wszystko w dzisiejszym odcinku. Cześć!